Witam bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i dzisiaj opowiem Ci o 10 zasadach, jakich należy przestrzegać, kiedy mamy do czynienia z osobą chorą na Alzheimera i kiedy to chcemy, by sprawnie i dobrze przeżywane były jej posiłki. Zatem zachęcam do oglądania do samego końca. Powiedziałam Ci o 10 zasadach. Tak jest. Jest takich 10 kluczowych zasad, o których warto pamiętać, kiedy mamy osobę chorą na Alzheimera w domu, kiedy się też osobą chorą na Alzheimera zajmujemy. Posiłki to jest taki kluczowy moment w ciągu dnia, na który warto jest zwrócić szczególną uwagę. To właśnie dzięki posiłkom możemy zmienić bardzo dużo i tak naprawdę dbać o to, by osoba chora była jak najdłużej samodzielna. Dzięki temu właśnie, że będziemy zwracać uwagę na te 10 zasad, które za chwilę usłyszysz. Zatem zachęcam Cię, zostań do samego końca, wsłuchaj się w każdą z tych zasad. Myślę, że one są tak łatwe i tak proste, że naprawdę możesz z pewnością wprowadzić je w swoje codzienne życie, w swoją opiekę nad osobą chorą na Alzheimera. Pierwsza zasada to jest podawanie posiłków o stałych porach. To jest niezmiernie istotne, mimo tego, że może nam się wydaje, że senior nie pamięta daty, nie pamięta dnia, no to po co w ogóle jeszcze zwracać uwagę na godziny podawania posiłków? Jest to istotne, dlatego że organizm pamięta. Organizm przyzwyczaja się do pewnej rutyny. Wprowadzajmy właśnie rutynę w podawaniu posiłków. Ustalmy sobie konkretne godziny. Jeżeli chcesz, to możesz rzeczywiście te godziny sobie zapisać w takim widocznym miejscu i przykleić chociażby na lodówkę, czy powiesić na tablicy, która będzie Ci ciągle przypominać. 8 śniadanie, 1 obiad, 17 kolacja na przykład. Chodzi o to, żeby pamiętać o rutynie, o tym, żeby posiłki były podawane systematycznie. To jest zasada numer 1, kiedy mówimy o karmieniu, kiedy mówimy o spożywaniu posiłków przez osobę chorą na Alzheimera. Zasada numer 2 polega na tym, żeby posiłki, które osoba chora spożywa, żeby one były atrakcyjne. Ile to razy widziałam posiłki, które wyglądały, trudno to porównać do czegokolwiek, natomiast naprawdę nie wyglądały one atrakcyjnie, a były podawane osobie chorej. Zapytaj sam siebie, czy ty chciałbyś coś takiego zjeść? Nam się wydaje, że no znów chory nie pamięta, nie wie, co się wokół niego dzieje, no to zje to, co dostanie na talerzu i koniec. Nie jest to prawdą. Jeżeli posiłek jest atrakcyjny, jest kolorowy, są tam warzywa, no ten talerz wygląda apetycznie, to nam się chce jeść. Dokładnie tak samo, taki sam efekt będzie miało ładne podanie posiłku przy osobie chorej. Zachęcam do tego, żeby naprawdę posiłki wyglądały atrakcyjnie. Nie róbmy na talerzu błota, tylko właśnie zastanówmy się, w jaki sposób możemy podać dany pokarm tak, żeby on był bardziej ciekawy, zainteresował naszą osobę chorą. Zasada trzecia. Pamiętaj o temperaturze posiłku. Ważne jest, by nie był on za gorący i za zimny. To jest podobnie jak u dzieci. Kiedy mamy niemowlę i karmimy niemowlę butelką, no to właśnie musimy zwracać uwagę na temperaturę. Mówi się o tym, że powinno być to około 40 stopni. Jestem zdania, że dokładnie tak samo, taka podobna temperatura powinna być na talerzu osoby chorej na Alzheimera. Jeżeli chory spróbuje i ten posiłek będzie go parzył, to będzie za gorące, no to przestanie jeść. Jeżeli będzie za zimne, no to nie dość, że też nie będzie to miało odpowiednich walorów smakowych, to może być, później mogą być jakieś konsekwencje związane chociażby z tym układem metabolicznym, z metabolizmem. Zatem pamiętajmy o tym, żeby pamiętać o temperaturze posiłku. Ani za gorąca, ani za zimna, gdzieś po środku. Kolejna zasada to picie wody, to znaczy przy Osobach starszych oczywiście w ogóle chodzi o picie, o spożywanie płynów. Mówi się tutaj, że powinno być to około 8 szklanek różnego rodzaju płynów. Jeżeli chory nie jest przyzwyczajony do tego, żeby pić wodę, może warto jest zaproponować soki warzywne czy też owocowe, czy też może herbaty różnego rodzaju. Pamiętajmy o tym, żeby chory spożywał płyny, żeby przyjmował płyny. Może być to naprawdę daleko idące w skutkach, może mieć to bardzo złe właśnie skutki, to, że podopieczny nie będzie właśnie przyjmował odpowiedniej ilości płynów. Organizm staje się odwodniony. Nie dość, że towarzyszy choremu właśnie choroba Alzheimera, to jeszcze odwodnienie, które powoduje chociażby braki z koncentracją, braki z pamięcią. Jakby tak naprawdę pogłębiamy trochę przez to, że nie dostarczamy odpowiedniej ilości płynów do organizmu, pogłębiamy trochę samopoczucie i bycie osoby chorej. Zatem pamiętajmy o tym, żeby na różne sposoby przygotować sobie może różnego rodzaju płyny, wyliczyć te 8 szklanek. Próbujmy różnych technik i metod i wykorzystajmy tą, która nam się po prostu sprawdzi. Mogą być to butelki położone w różnych częściach mieszkania. I kiedy wchodzimy do jakiegoś pomieszczenia, pamiętajmy, żeby podać. Właśnie mogą to być przypominajki, które sobie ustawimy na telefonie, które będą nam przypominać co jakiś czas właśnie, żeby podać wodę i żeby tak naprawdę samemu się napić, bo do tego też zachęcam, żebyśmy my się także nie odwodnili. Dlatego też próbujmy różnego rodzaju sposobów na to właśnie, by chory przyjmował odpowiednią ilość płynów. Kolejna zasada. Postarajmy się, by chory jak najdłużej jadł z nami. Może być to czasem denerwujące i frustrujące, bo choremu może zająć spożywanie takiego posiłku dużo więcej czasu niż nam, osobom zdrowym. Natomiast istotne jest to, żebyśmy mu towarzyszyli, żebyśmy patrzyli, w jaki sposób chociażby posuwa się choroba, czy ona idzie naprzód, czy też na razie jest taki zastój trochę.
Na czym to polega? Chociażby to, że będziemy mogli zaobserwować, czy chory potrafi gryźć, czy chory potrafi przełykać, czy korzysta ze sztućcy, czy też już używa, zaczyna chwytać rękoma pokarm. To są takie ważne informacje dla nas, ale też dla lekarza, z którym z pewnością mamy kontakt na bieżąco. Zatem zachęcam do tego, żeby spożywać posiłki wspólnie. Przyglądajmy się, obserwujmy osoby chore. Kolejna zasada to to, żebyśmy byli wyrozumiali. Łączy się to trochę z tym, o czym powiedziałam przed chwilą. Chory może spożywać posiłki długo, dłużej niż my. My, załóżmy, spożyjemy posiłek w przeciągu 15 minut, choremu może to zająć pół godziny, może to zająć 45 minut. Ważne jest, żebyśmy trochę sobie odpuścili, żebyśmy zostawili zdenerwowanie, zostawili nerwy gdzieś z boku, bo tak naprawdę nie pomożemy sobie, złoszcząc się, nie pomożemy ani sobie, ani osobie chorej. Pamiętajmy o tym, żeby trochę odpuścić, po prostu zostawić, przyzwyczaić się do tego, że tak będzie, że tak jest po prostu w tej chorobie. Przyjąć to za fakt i z tym nie starać się na siłę tego zmieniać. Pamiętajmy, osoba chora nie chce nam zrobić na złość, nie chce nam czegoś pokazać albo coś nam udowodnić. Po prostu jest osobą chorą i musimy postarać się to zrozumieć. Możemy mieć gorsze dni i to jest oczywiste, natomiast warto jest, by właśnie sobie trochę odpuścić, wyluzować, zostawić to, po prostu przyjąć to, że tak po prostu jest. Kolejna z zasad to niezwracanie uwagi. Tak naprawdę nikt z nas nie lubi być krytykowany, no bo kiedy słyszymy na swój temat różne, mało przyjemne, no bo krytyka z reguły nie wiąże się z czymś przyjemnym, czyli mało przyjemne słowa na swój temat, no to tak naprawdę możemy mieć różne reakcje. Najczęstszą, wydaje mi się, reakcją jest po prostu odpuszczenie sobie. No dobrze, już jak tak krytykujesz, to najlepiej zrób sobie sam. Jak już tak krytykujesz, to już nie będę Ci pomagać. Jak już tak krytykujesz, to wiesz co, to najlepiej, żebyś zniknął z mojego życia. I tak dalej, i tak dalej. No właśnie, kiedy popatrzymy na osobę chorą i kiedy zaczniemy się sobie przysłuchiwać, właśnie swojej krytyce, źle trzymasz łyżkę, popraw się na stołku, wyprostuj plecy, pochyl się, napij się i właśnie będziemy słyszeć tego typu rozkazy, komendy, uwagi, no to tak naprawdę my sami możemy mieć problem z tym, żeby właśnie taką krytykę pozytywnie znieść. Pamiętajmy o tym, że osoba chora także jest uwrażliwiona na krytykę. Jeżeli cały czas słyszy źle, niedobrze, nie tak, nieodpowiednio, to po jakimś czasie posiłki będą jej się bardzo źle kojarzyć, a my tego wcale nie chcemy. My chcemy właśnie, żeby posiłki to był taki czas, który spędzamy, taki radosny czas, który spędzamy po prostu razem. Zatem zachęcam do tego, żebyśmy właśnie nie używali zbyt wielu krytycznych słów, tylko raczej doceniali to, co się osobie chorej udaje. Na przykład świetnie zjadłeś łyżką. Tak, rzeczywiście ten kęs był bardzo duży i dobrze sobie z nim poradziłeś. Kiedy natomiast chory zaczyna jeść dłońmi, także spróbujmy na to nie zwracać uwagi. Dobrze jest, że osoba chora jest samodzielna. To jest punkt numer 1. Samodzielność. Pozwólmy być osobie chorej jak najdłużej samodzielną. Kolejna zasada to to, by ograniczyć różnego rodzaju bodźce. Tutaj mówię chociażby o telewizorze, o radiu, o komputerze, o jakiejś muzyce w tle. Pamiętajmy, im mniej bodźców takich dodatkowych, tym lepiej, tym chory jest bardziej skoncentrowany na zadaniu, które jest przed nim, a przed nim jest zadanie zjedzenie posiłku. Także zachęcam do tego, żeby właśnie wyciszać, powyłączać wszystko, starać się właśnie wyłączyć, a być skoncentrowanym. My się koncentrujemy na chorym, a chory koncentruje się na zadaniu i tego się trzymamy. Podczas posiłków, kolejna już przedostatnia zasada, podczas posiłków zachęcam do tego, żebyśmy rozmawiali. To może być taki bodziec zewnętrzny, ale to może być wspaniała okazja do tego, żeby poćwiczyć swoją pamięć. Jeżeli mamy taką możliwość, jeżeli chory jest w fazie, gdzie jeszcze pamięta różnego rodzaju produkty, zapachy, smaki, warto jest właśnie o tych produktach, zapachach, smakach, miejscach rozmawiać. Załóżmy, podajemy spaghetti, podajemy pizzę i pytamy się, byłeś kiedyś we Włoszech? Albo oglądałeś może jakiś włoski film, albo czy w ogóle lubisz spaghetti, czy lubisz pizzę i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, to są niesamowicie ważne i istotne rozmowy. My w ten sposób wracamy do wspomnień, wracamy do tego, co już było. Pamiętajmy, chory ma problem z pamięcią krótkoterminową. Długoterminowa pamięć jest jeszcze na miejscu, także starajmy się z niej czerpać. Pytajmy się, słuchajmy odpowiedzi. Niech posiłek stanie się taką przestrzenią do ćwiczenia pamięci. I zasada ostatnia, o której właściwie już trochę wspomniałam wcześniej, to jest samodzielność. Jeżeli jest potrzeba, żeby rozdrobnić na przykład posiłek, to to zróbmy. Jeżeli jest potrzeba, żeby odstawić widelec i nóż, to to zróbmy. Dajmy możliwość jedzenia tylko łyżką. Jeżeli jest potrzeba i widzimy ją, że chory zaczyna jeść rękoma, zostawmy to tak, jak jest. My się często na to denerwujemy, nam się często wydaje, że jak nakarmimy, to będzie tak szybko, tak fajnie i będzie po sprawie. Może warto jest, wiem, że to kosztuje nas dużo więcej, wiem, że jest więcej sprzątania, wiem, że jest może więcej takiego rozdrażnienia w nas, kiedy patrzymy, jak wszystko po prostu wokół staje się brudne, ale może warto jest zawalczyć o tą samodzielność, samodzielność osób chorych na Alzheimera. Spróbujmy im tą samodzielność dać, spróbujmy zawalczyć o to, żeby osoba chora była jak najdłużej samodzielna. Do tego Was zachęcam. Jeśli uważasz, że ten film był pomocny, proszę zostaw łapkę w górę, daj komentarz, może masz jeszcze jakieś podpowiedzi, jakieś zasady, którymi się kierujesz. Ja jeszcze taką 11. zasadę mam i to jest taka moja złota zasada, można by było powiedzieć. To jest zasada, by się uśmiechać. Kiedy się uśmiechamy, to tak naprawdę zmienia się bardzo dużo w naszym życiu. Może zmienić się rzeczywistość, może zmienić się chory, możemy zmienić się my. Także zachęcam do tego, żeby uśmiech towarzyszył nam w codzienności, w codziennej opiece nad osobą chorą na Alzheimera.
Jeżeli jesteś zainteresowany tego typu treściami, jeżeli chcesz się dokształcać, jeżeli szukasz wiedzy na temat tego, jak pracować z osobami starszymi, to zachęcam do odwiedzenia akademia-czas-seniora.pl, gdzie znajdziesz moje kursy i szkolenia, które uważam każdy z Was powinien przejść. Są to kursy i szkolenia, które spowodują, że wzniesiesz się na jeszcze większy, wyższy poziom w swojej pracy z seniorami. Dlatego odwołuję do tych kursów. Wszystkie informacje znajdziesz w linkach poniżej pod tym filmem. Zachęcam Cię do subskrypcji. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to subskrybuj mój kanał, wciśnij na dzwoneczek i bądź na bieżąco z tym wszystkim, co dzieje się u mnie. Życzę Ci dobrego dnia, wielu sukcesów w pracy z osobami chorymi na Alzheimera. Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata Kospin.